I witajcie, z tej strony Wojtek, witam was w kolejnym odcinku z Hello Neighbor! Tak, wróciliśmy do tego samego domu. Ale drzewo nam urosło. Kompletnie tak. Aby to drzewo urosło, trzeba czekać bardzo wiele czasu, ale widzicie co? Tu jest jakieś jabłko. Walnijmy w nie. No nie da się. No, za pierwszym razem się nie da. Przy okazji, skoro już tu jesteśmy, to dałem sobie moda do sąsiada halloweenowego. Teraz są święta, ale... O, no, wali raz to dobrze. O. Hem. Uuu, to będzie dobre. Tym trafię na pewno. No, bardzo. Wiaderko. Siup, trafiłem. Jak to wolno spada. Jak to walnęło. I proszę bardzo, mamy złote jabłko. Złote jabłko. Mamy najrzadszą rzecz w grze. To teraz pokażmy się sąsiadowi. Tego okna się nie da wybić. Ale zanim sąsiad przyjdzie, to radzę wam ściszyć dźwięk w telefonie, bo to może być gwałtownie głośno, bo nie wiem, czy teraz będzie cicho, czy głośno. Gdzie jest sąsiad? Wiedział. Dobra, zaraz mu pomożemy z tym. O! To jest, jak widzicie, sąsiad z Secreta. I schodzi teraz po drabinie. Muzyka jak z Secret Neighbora. Ale to jest po prostu sąsiad z Secreta. Ale tak, to jest... No serio, sąsiad, co się z tobą dzieje ostatnio? Du, du, du. Hmm. Nie wiem, tu było pomieszczenie z ciastem. Zobaczmy, czy tu w ogóle coś jest. Mamy tu coś. No dalej, raz, a dobrze traf. Dobrze. Sąsiad.
Hmm. Coś za ścianą jest w ogóle? Nie, nie sądzę, żeby coś było. Tu jest okno w ogóle. Nie, nie chcę tej muzyki, jest strasznie głośna. Ale niestety złote jabłko to jest po prostu na widowisko. Świeczki tu w ogóle są. Więc tutaj nic nie można robić z tym złotym jabłkiem. Ale i mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Już nie z Hello Neighbor. Nie no, żartuję oczywiście. Gdzie? Gdzie on jest? Zgubił nas? Nie. Ej, gdzie on był? Wiecie co? Zresetujmy tego, to. Bo ten sąsiad już jest zwario... zwariowany. On nie wie, co się dzieje. Bo to drzewo rosło z pięć godzin. I pewno przez ten długi czas sąsiad nie wie, co robić i, i się baguje. Dobra, goni nas. Siup. W ogóle widzieliście, że ten pistolet jest z drewna? Nie idzie za nami na drabinie. Okej. Okay. Prąd w ogóle nie działa znowu. Tutaj jest to, ale tu jest to drewienko, o którym mówiłem i zobaczcie. Coś tu nie pasuje, więc ja tu zostawiam na chwilę itemsy. Dobra, i idziemy. Da się tu wejść? Nie. Kucniemy? We, weszliśmy tu, jesteśmy gdzieś. To jest ta klatka. Z... Nie, to są te. O, a to co? A! O, gdzie my jesteśmy? Poza mapą. Zobaczcie, tam jest dom z siema sąsiada. Greenhouse M trzynaście. Hmm. Ale co ja? Nie gadajcie. Kto to jest? O nie. Czy to jest bardzo możliwe? To mogła być żona sąsiada.
A, jak coś, to jeszcze wam powiem, skąd pobrać Hello Neighbor. Jeżeli tak, to w, albo na hello neighbor game kropka com, albo po prostu na Steamie. Radzę wam na Steamie. Na Steamie są jeszcze od pre-alfy do alfy cztery wersje. Jak chcecie, mogę je nagrać. No dobra, jesteśmy poza mapą. Ale co tu mogę znaleźć takiego ciekawego? Bo jestem poza... Chodźmy to po prostu. Na pewno nie da się wrócić. To jest pewne w stu procentach. Na pewno się nie da wrócić. Hmm. Co to jest? Ej, jakieś listy to są. Hmm. Weźmy je ze sobą. Tu jakaś wysoka trawa. Więc pamiętajcie, tam gdzie jest, tam gdzie byłem, to tam coś jest. Są rzeczy jakieś. Pójdźmy tą ulicą w ogóle. O, to są te z tego bossa takie. O, samochody. Da się to ściągnąć i na przykład od tyłu to rzucić. Wow! Ej, mamy to. Mamy, trzymamy missing. Mamy missing. Wow. Ej! Ej, chowa się to przed nami. I nawet jest pokazana tekstura do tego, jakby to miało być normalnie w grze, ale... Da się jeździć? Nie, nie da się jeździć. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Nie, no nie da się jeździć samochodem, Wojtiem, co... Wow, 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 wow. Nie da się jeździć samochodem! Da się jeździć samochodem! Wow. Dobra. U, ciężarówka w wodzie? Pewno, pewno był tu jakiś wypadek. Woda! Nie, nie wpadajmy do wody, bo jeszcze coś się okaże, że tutaj jest jakiś fatal error, że coś tu nie ma. O, o, o. Był dźwięk, ale boję się. Płyta. O ja. Wiecie co? Wpadłem na genialny pomysł. Wow, wow, wow. Co gdyby wrócimy do, do sąsiada, ale co jak rzucimy w niego plakatem missing? Może coś się stanie. Bo on je wieszał w ostatnim odcinku. Mamy przedmioty.
Okej, weźmy to. Ten plakat. <gasps> Co? Sąsiad? Tego nie widziałem od da... od... Sąsiad? Ty umiesz blokować drzwi? Nie widzisz mnie? Dobra. Avada Kedavra. Nic to nie dało. Jestem ciekawy, czy da się to łomem rozwalić. Nie da się wejść do domu, więc idzie tyłem. Rozgląda się, nie widzi nas. Nie wchodzi do domu z... Weźmy sobie łom. Jestem ciekawy, czy da się rozwalić te deski, bo muszę przyznać, od Alfy dwa bodajże nie widziałem desek. Serio. Nie no, w Alfie cztery były jeszcze. Nie da się! Nie da się. To nie działa. Te gwoździe nawet nie działają. Wow. No gdzie? Ja chcę dzień, sąsiad zostaw mnie. Ja, co on robi? On nienormalny. Sprawdźmy coś jeszcze. Ej, on mnie goni nawet... Co? Nie, on mnie tu goni! On umie nawet mnie gonić u innego sąsiada. To jest nienormalne. Jak on tu będzie mnie gonił jeszcze? Nie! Ej, on mnie nadal goni. Co on tu też może? Ciekawe, czy wróci. Czy jego sztuczna inteligencja jest na to mądra, żeby stąd wrócić? Tak, umie. Hello. Hello.
I dawajcie, robimy coś takiego, czy zobaczymy, czy w niego dobrze trafimy i szybko się schowamy do domu. Wie, gdzie jesteśmy? Bo teoretycznie nie widział tego, że ja w niego trafiłem. Gdzie on się podział? Ej. Hm. Ale dobra, to już są te rzeczy niepotrzebne, więc tak. To jest wszystko, co jest w Hello Neighbor oprócz modów jeszcze. Jak widzicie, ja już tu się pakuję. Hmm. Dobra, spakujmy się, bo wyjeżdżamy z Hello Neighbor. Okej, tu się spakowaliśmy. Weźmy plakat mi. Aha, zapomniałem. Dobra, płyty weźmy do kręcenia muzyki. Okej. Telewizor. Czytnik tego, to... Gdzie się to podziało? Gdzie jest telewizor? Dobra. Telewizor już jest. Radio. To już nie jest to dziwne, bo w jednym odcinku się tak zdziwiłem z tego dźwięku radia. I weźmy coś do jedzenia. Tutaj mamy chyba jedzenie. Tak, mamy. Jakieś puszki rybne weźmy. Okej. Papa, sąsiedzie. To wsiadamy. Zamykamy. I mam nadzieję, że Wam się podobało. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.